Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Faryzeusze dziś. Faryzeusze dziś krzyczą jeszcze głośniej niż 2000 lat temu. Są bez chcenia zobaczenia prawdy po raz drugi. Są za kotarą ciemności, w innym świecie. Opierają się na fałszu, na fałszywych danych, na pomówieniach wymyślonych przez ciemności. Skrajnych sytuacjach podobnych do dzisiejszej gazety, z małej sprawy, która już rozwiązana, można zrobić duży dym i nic więcej. Opluwanie to w ich stylu. Są bez badania słowa, tylko zajmują się osobą. Tak długo, aż dostaną cios prosto w nos w skutku zwrotnym. To wstyd tak kłamać i oczerniać. Tak ciągle krzyczeć, dziś już innymi słowami, bo formy się zmieniły, choć duchy są te same, w innej formie występują, bo i procesy inne i inne czasy. Każdy duch na ziemi musi się określić, czy jest przy świetle, służbie Panu, czy stanie po przeciwnej stronie, po stronie ciemności. Wielu próbowało rozwoju duchowego przy Jezusie Chrystusie i mnie Immanuelu. Lecz trzeba jasno patrzeć w przyszłość, trzymać się mocno odbiorów, dać się poprowadzić w przyszłość, bez grzebania się w starych śmieciach, bo to ciemność, czarne wizje, rozum ogranicza czasem i przestrzenią. Należy kierować się uczuciami, odrzucić powierzchowne kierowanie się cielesnymi doznaniami, a kierować się wyłącznie wewnętrznymi odbiorami, które na początku są bardzo subtelne, ale jak się ich przytrzymacie, to następnie wszystko się zmienia z minuty na minutę. Jest łatwo. Trzeba mieć siłę i silną wolę, mocny charakter. Trzeba się ciągle uczyć wszystkiego na nowo. To, co było, jest mało ważne. Jest tylko to, co jest dziś, tu i teraz.
Jestem dumna z codziennych doświadczeń, bo to są moje perły. Jesteście bez możliwości mi je odebrać. Tym trudniej, gdyż jesteście wrogami prawdy. Krzyczcie sobie, aż się wam znudzi. Ja się będę zajmować sobą. Idę drogą do światła, by tu wypełnić misję, czy to się wam podoba, czy nie. Nauczyłam się odróżniać puste gadanie faryzeuszy i im podobnych od słowa Pana, napełnianego miłością. Wiem, co jest korzystne dla mnie. Krzyki faryzeuszy mnie już omijają. Oni już widzą, że ich wysiłek idzie na marne. Okłamują siebie, są dalecy od prawdy. Łudzą się, że sobie wszystko nabędą za pieniądze. Mówienie, ja chcę zostać przy starym, bo ja chcę wiedzieć co innego, to farsa. Jak chcecie żyć w pogardzie do siebie i ułudzie, że was wydarzenia ominą, to wasza sprawa. Ja i tak będę nawoływać. Obudźcie się już teraz, bo czas najwyższy. Potem będzie już za późno. To jest moje zadanie na ziemi, dać świadectwo prawdy. Tutaj, w najgęstszej materii, choćby tylko jeden duch się obudził i uratował dzięki mnie, to już będzie sukces ogromny. Za to będę dziękować Panu, że mogę tak pracować, głosić prawdę od dziś na zawsze. Ludzie, opowiadacie się po stronie ciemności. Drzwi przycisnęły wam palce, które sami osobiście sobie zatrzasnęliście, pozostając na zewnątrz. Jesteście bez kluczy, bo je oddaliście sami. 7 zamków, którymi jest zamknięta Wielka Księga Objawień i Objawienia Woli Bożej. Dla was się zamknęła. Ciemność usiłuje zawładnąć kolejnymi duchami. Wy, bez widzenia tego, prawdę odrzucacie od siebie.
Ludzkie duchy, mocno wierzące w Pana, pozostaną obojętne. Co faryzeusze napiszą? A odejdą ci, co ślepo wierzą w kościoły i religie. To ich sprawa. Ich wiara w siebie jest słaba. Życzę im zawsze wzlotów duchowych, porzucenia ciemności oraz podciągnięcia na wyżyny duchowe rodzin ziemskich, aby wszyscy szli do prawdy. Wielka Księga Objawień i objawienia woli Bożej są przekazywane ludzkim duchom. Ma służyć do rozwoju duchowego wszystkim duchom w materii. Dla ciemności i faryzeuszy objawienia to ogień Boży ich wypalający. Szlaban już się przejawia, widać już coraz mocniej. Pan wie wszystko i widzi wszystko. W każdym momencie, w każdej chwili. Każdego z was obowiązuje to samo prawo, obowiązujące dla wszystkich duchów na ziemi. Każdy dostanie to, co według trzech praw sobie wypracował w pocie czoła. Jak wam brak argumentów do Słowa Bożego, to występujecie przeciwko. Bulwersujecie się i krzyczycie słowami wymagającymi cenzury. Ludzkie duchy, omijajcie takich ludzi z daleka. Ja, Immanuel, Elżbieta Gas, przechodzę obojętnie obok faryzeuszy, bo są bez wiedzy, co sobie czynią. Choć są mało świadomi praw Pana, i tak działają, a śmieje się ten, kto śmieje się ostatni. Faryzeuszom zawsze powiem, wara ode mnie i koniec. Jestem daleka od rozmów z takimi ziemskimi ludźmi. Brak tematów. Tym bardziej, że każdy się określił. Żegnajcie.